To jest R S News, Dominika Komarnicka, zapraszam. Zamiast zakazywać, mogą ich używać jako pomocy naukowej. Dzieci w podstawówce numer siedem w Szczecinie mogą korzystać z telefonów komórkowych na lekcjach polskiego i to całkiem legalnie. Polonistka Magdalena Krupińska zainspirowała się pracą amerykańskich nauczycieli i korzysta z telefonów jako narzędzia edukacyjnego. Dzieci są zachwycone pracą z telefonami, bo dla nich to połączenie nauki z zabawą.
Pani wymyśla jakieś różne zadania, a my piszemy albo na komputerach, albo na telefonach i się wyświetla na tablicy.
Wchodzimy w aplikację i tam pani nam tworzy różne zadania i my je rozwiązujemy.
Jest ciekawiej i y, wszyscy się <laughs> bardziej interesują.
Szkoła podstawowa numer siedem nie jest jedyną w Szczecinie, która prowadzi lekcje z wykorzystaniem nowoczesnych technologii. Tradycyjnych metod używają natomiast uczniowie podstawówki na Głębokim, pisząc listy do pani premier. Chcą zapewnić siedmioletniej Martynie Wójtowicz i innym chorym na rdzeniowy zanik mięśni dostęp do leku, który pomaga w walce ze schorzeniem. Akcja pisania listów odbywa się w całej Polsce. Chodzi o to, aby w nowelizacji ustawy o refundacji leków uwzględnić także i ten, który pomoże Martynce, a nie jest póki co dostępny w Polsce. Lek może zahamować postęp choroby i daje szansę, że w przyszłości Martynka nie spędzi życia na wózku. Należy nie przeszkadzać rządowi rządzić. Tak obecną sytuację w Polsce ocenia Magdalena Ogórek. Wczoraj była kandydatka S L D na prezydenta rozmawiała podczas Tygodnia Społecznego właśnie na ten temat, między innymi ze Staniszkis i ojcem Ziębą. Zapytaliśmy, za co kandydatka Lewicy chwali rząd.
To nawet nie jest kwestia chwalenia, wie pan, tylko opowiedzenia się po scenariuszu i po planie dla Polaków, ponieważ ja zawsze będę opowiadała się za programem pięćset plus, za wyprowadzaniem Polaków z ubóstwa.
Pozytywnie Magdalena Ogórek ocenia także pracę prezydenta Dudy, szczególnie jego działania w obszarze polityki zagranicznej.
To, co bardzo pozytywnie dla nas się zakończy, to to, że przywiózł bardzo konkretne umowy gospodarcze z Chinami z ostatniej wizyty. Myślę, że to jest jeden z pierwszych polityków czynnych, którzy mogą coś zrobić, który dostrzegł to, że świat przeorientował się na Azję.
Goleniów chce mieć rower miejski połączony ze Szczecinem, bez dodatkowego logowania się czy wykupywania kart aglomeracyjnych. Urząd Gminy ma już koncepcję i plan finansowania. W planach jest sześć stacji rowerowych. Dostawcą rowerów miałaby być firma Bike S, czyli ta sama co w Szczecinie. Miasto chce zbudować sieć rowerów w ramach projektu Szczecińskiego Obszaru Metropolitalnego. Wartość inwestycji to około trzysta tysięcy złotych. Jako jedyny z kilkunastu Polaków w historii zdobył ośmiotysięcznik Manaslu w Nepalu bez aparatury tlenowej. Budowniczy ze Szczecina Waldemar Kowalewski niedawno wrócił z wyprawy w Himalaje do domu. Wejście na szczyt zajęło mu prawie trzy tygodnie. Podczas wspinaczki wraz z Nepalczykiem i Duńczykiem nie obyło się bez niebezpiecznych sytuacji. Na wysokości siedmiu tysięcy metrów zerwała się potężna lawina. Na szczęście Himalaiści zdążyli uciec. W dwa tysiące czternastym roku Kowalewski zdobył Mount Everest.
Październik już do samego końca pozostanie smutny. Dzisiaj znów bez większych zmian. W pasie od Świnoujścia po Gryfino będzie padało, podobnie jak w Koszalinie i Białogardzie. Większe przejaśnienia w pozostałej części regionu. dziewięć stopni w centrum województwa, dziesięć na zachodzie i w Kamieniu Pomorskim, jedenaście w Kołobrzegu i Świnoujściu. Udanego popołudnia i do zobaczenia w polecankach o czternastej.
Radio Szczecin.